Witajcie. Mam nadzieję, że każdy z was, co słucha, też musi łazić na hasiok, bo produkujemy dużo milu i trzeba się go jakoś pozbyć. Prawidłowo się powinno robić tak. Biomil, zmieszany, szkło, plastik, ale nie ma kaj dać papieru. I w całym naszym sztadzie je bajzel ze hasiem. A to nie na skutek tego, że mamy strajk przedsiębiorstwa oczyszczania miasta, ale skuli tego, że mamy dupiatych zarząd miasta, który nie poradzi się poradzić z czymś takim jak z dupiatą firmą. Zmienili firma z powodu paru złotych tuńszą, ponoć. Co mi z tego z paru złotych tuńszą, jak nie ma kaj dać papieru? I papier wciepna tak, jak wszyscy sam wciepują. Tego papieru wnet będzie tyle, że sam nie będą umieli po ten rest mil przyjechać. No, na szczęście przynajmniej jest na biomil, do którego praktycznie nie idzie doleźć, bo tam jest pieruny makulatury. Za pierwszej komuny umieli się dać rada z makulaturą, a teraz nawet tego nie poradzą. Obejrzyjcie się, jak jest zarządzane nasze miasto. A to nie ino w tym zakresie hasio śmieci, hasie szkło, byle co, ale też w innym. Nie będę tu już więc pokazywał, ale widzicie, że jak się będziemy dali tak dawali robić bambuko, jak się dowamy teraz, to wnet utoniemy we tych śmieciach. Miało być tak gryfnie. Miało się zbierać pięć, sześć frakcji i ponoć jest taki przepis, że musi być pięć, a tu mamy tak szkło, Yy, plastik, restmil, czyli zmieszany, i biomil, czyli biologiczny. A nie mamy tak prostej rzeczy jak makulatura. Tak prostego rzeczy jak papier. Trzeba by wreszcie zrobić porządek w tym mieście. Jak? No to już wam zostawiam. Puszczajcie też i klipsujcie na internet te place, kaj z tymi śmieciami jest tak dobrze jak u mnie na placu. Czyli jest tak źle. I to by było na tyle w tym krótkim filmiku. Róbcie też takie albo filmiki, albo klipsujcie, róbcie zdjęcia, pokazujcie, jak to w tym naszym mieście gryfnie z nami rządzą. I nie dawajcie się wmawiać, że teraz jest polski kapitał, przedtem był niemiecki kapitał. Do mnie w preferencje to powinno być tak, dobro firma, dupiato firma, a poza tym, jak już dawać preferencje komuś, to komuś, kto ma siedziba w naszym mieście i który w naszym mieście yy, po prostu ma podstawa swojego działania i płaci podatki. To idzie wymusić na firmie sprzątającej. Bo na razie to za te pieniądze, które zabierą ze śmieci od nas, to te pieniądze będą podatki płacone w inkszych sztadach, a nie w Rudzie. To było na tyle.